No taki, taki, taki hmm, tworzący ogólnie fajny kolor. Raziel ma chyba niebiesko-zielony? Tak? Dobra. Aha, no fajnie, fajnie, fajnie. Ogólnie wszystko powybijane. Tak. O! Tylko gdzie on jest? Panie, chodź tutaj pan. No naprawdę idiota. No, w końcu mnie zauważył. No tutaj chyba też Razielem walczyliśmy przeciwko takiemu jednemu. Tylko tyle, że u Raziela chyba stąd wyszedł. Było ogólnie lepiej, bo było go widać. A tutaj musimy czekać, aż się łaskawie do... wleczę. Haha. Lubię walczyć z tymi posągami. Wiem, że można ich też yy, za pomocą telekinezy rozwalać. Ale to jest dłużej trwa po prostu. Aha. No. No nie. Koniec zabawy. Czemu? Dobra. A ja do tej pory nie wiem, co to jest. Fajnie. Tutaj yy, wyszłam. No cholera. Cholerne kuźnie. Znowu będę się tu gubić.
Ale chyba y, tym razem dobrze idę. Chyba. <laughs> Ja naprawdę w tych kuźniach, nieważne ile bym nie grała razy w tą część i tak się gubię. To jest paranoja. No i tutaj mi wyskoczą panowie i panie. No już. Fajnie. Już po niej. Oni są... Yy... Ham. Nie są tacy silni, tylko właśnie te ich ataki są denerwujące, bo potrafią nas przewrócić. To jest po prostu chamstwo, żeby człowiek mógł przewrócić wampira, nie? No dobra, idę dalej. No, te ich kubki. Powiedz mi, że... No nie, on ich nie uderzył ani razu. Ha, ha, ha. Walnąłeś swoją koleżankę. Idioto ty. I zostaliście sam na sam ze mną. Jak się czujecie z tym? O, i ty zostałeś sam na sam z wampirem. To nie jest y, dobra opcja. <laughs> Dobra, sprawdzę jeszcze tam. Aha, tutaj byliśmy Razielem i tą, y, ten obraz Raziel komentował. Jak w, y, wprawny znawca sztuki. Znowu przez y, fajny portal przechodzimy. Ach.
These statues were singularly inanimate. I knew better than to assume they would always remain so.
No to ja jestem głupcem, bo ja y, wierzę w to, że zostaną ciągle posągami. <laughs> Nie, no ja wiem, że oni ożyją i będą mnie bić, a to będzie boleć. I gdzie ja znowu wlazłam? Aha.
Fajnie. Są aż za bardzo nieżywe, no fajnie, no. Dobrze, kurka wodna wiedzieć. I dlaczego mnie się tutaj duchy pojawiły? Nie cierpię ich. No ej! Kto we mnie jeszcze czym rzuca? Telekineza. To znaczy runa do telekinezy. No. Aż kurka wodna, gdzie ten duchy, cholera? Naprawdę, czasem praca kamery jest tutaj boska. Tak boska, że nic nie widać. Noż ty. To jest właśnie dziwne, bo ja nie mogę przerwać ich y, ataku. Zrobią sobie głupi odskok ode mnie i myślą, że są lepsi, nie? A tak nie jest. Kurde, nie zdążyłam. Chamstwo. Aha. No tak, bo tutaj byliśmy... Um, Razielem? No tak. Pamiętam tą cholerną kuźnię. I te cholerne walki z tymi... Y, tymi. No. Strażnikami. O, właśnie. Jak oni tam? Mm, starożytnymi bodajże strażnikami kręgu. Dziewięciu. I gdzie ja tutaj mam do... Aha, no dobra. To byłoby bolesne, gdyby i oni, i te posągi by się mi tutaj zaczęły mnie atakować. Poczekaj ładnie, ja tutaj wypiję twoją koleżankę i na ciebie też przyjdzie kolej.
Chyba że spadniesz w dół. Aj. No nie, i jeszcze duchy. Cholera. To cienie. Duchy, cienie. Nie! Ej! Dlaczegoż? Aj, cholera. Nigdy nie przyciskać przycisku y, tego przy portalach. Muszę zapamiętać. No cholera jasna, no. God damn it, no ja muszę wrócić teraz. Żeby ich powybijać, żeby jak będę yy, cholera jasna wracać, to żeby mnie tam, no, nie dojebali, no. Po prostu. Wróciłem do was, a was tu nie ma. No dobra, dobrze wiedzieć, kurka wodna to... To niech ktoś mi wytłumaczy, po jaką kurwę ja się wracam, nie? Żeby z nimi powalczyć, ale ich nie ma, bo poszli se do domu, bo uznali, że Kain ma na nich wyjebane i idźmy do domu. Tak. Trudno. Zdarza się. Jesteśmy w kuźni wody, w cholernej kuźni cholernej wody. Gdyż ta kuźnia jest najgorsza, najgorsza, najgłupsza i najbardziej bezsensowna. Tak. A to była moja mądra wypowiedź. Kurka wodna. No chodź tutaj, panie cieniu. Zajdziesz tutaj do mnie? Ojej. Właśnie, o dziwo, ta woda Kaina nie rani. Ale dobra. Tak. <laughs> To ja chciałam zrobić tamtym właśnie z celownikiem, ale dlaczego ja nie pamiętam, że tak się po prostu no, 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 no nie da, no.
Tak. Ostatnio sobie obejrzałam y, Paranormal Activity czwórkę. Ja pierdzielę. Mi się ten film cholernie no, nie podobał. Moim, moim tylko zdaniem y, pierwsza część jest najlepsza, bo idzie się przestraszyć. A dalsze części to już są no po prostu kopiami jedynki. Ale każdy może mieć swoje zdanie co do tych filmów. Ja mam takie. I nie każdy musi się ze mną oczywiście zgadzać. Aha. To tak jak y, na trójce. Tak. Tak sobie z ciekawości pościągałam wszystkie części tego, ale na trójce to ja normalnie spałam. Na trójce i dwójce. Ale to tylko ja. To tylko moje takie odczucia. A poza tym no, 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 nie podoba mi się to, bo te duchy, demony, czy cholera wie, co ich tam atakuje, tylko i wyłącznie w fajnych, bogatych domach. Czyli my, szaraczki, biedniejsi, nie musimy się martwić, że nas jakieś duchy zaatakują, bo mieszkamy zbyt biednie. <laughs> Tak. Ech. No kurka wodna. Tak, skocz tam, Kain, wykąp się. Noż kur... Czemu ja tego trafić po prostu? No, no, no nie mogę, no.